Dzień dobry moi drodzy, z tej strony mówi do was Eonowy i witam was w kolejnym odcinku z gry Scooby Doo i Miasto Duchów. Ostatnio sobie skończyliśmy tutaj przy skarbcu, który nie wiemy...
Skarbiec jest zamknięty.
No tak, chyba nie wejdziemy.
Właśnie.
Szkoda.
Który nie wiemy, ja nie za bardzo wiem jak otworzyć. Nie kojarzę, żebyśmy mieli coś, co by nam to pomogło. Zresztą ostatnio to sprawdzaliśmy i nic nam nie dało. No to co? To chyba my sobie stąd będziemy spadać, nie? Tak, my stąd będziemy spadać i w ogóle się stąd chyba przeniesiemy. Przenieśmy się tu. O! Mamy tutaj jakiegoś śpioszka.
To stacja kolejowa.
No. Zgadza się.
No to budzimy starego mierniczego.
Dzień dobry.
Ale jak go obudzimy?
Mierniczego. On chyba taki nie do końca śpiący.
Posłuchajcie, on chrapie jakąś melodię.
No tak, spróbujmy zagrać tę melodię.
Tylko nie widzę fortepianu.
Zagraj na oślich dzwonkach.
Jeśli uderzymy w dzwonki w odpowiedniej kolejności, na pewno się obudzi.
O matko. Ale my macie wyzwanie.
Cicho to on nie chrapie.
<laughs>
<laughs> I kto to mówi?
Tak, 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 tak. Chyba coś nie tak było. Tak, tak, tak. Aha, dwa razy. Dobrze. To tak, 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 tak. Nie. <laughs> To jest trochę trudne. Jeszcze raz. Aha, w ten sposób, dobra. Czyli tak, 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 tak. Udało się.
Cześć, dzieciaki. Macie moje zęby?
Co? Że jak?
Moje zęby, moje zęby, macie moje zęby?
Chyba nie.
Gęby? Dęby? O co mu chodzi?
<laughs> No chyba nie mamy zębów. A te ptaszki coś nam tutaj ciekawego zrobią? Nie.
Widzę, paradują. Zęby mu mamy znaleźć. Ciekawe. A nic, no. No to wyjdźmy stąd, będziemy szukać zębów.
To sklep.
No, wiem. Da się to coś zrobić?
Zegar?
Scooby, jak możesz myśleć o zegarach, kiedy ja tu głoduję?
<laughs> Te deski nam nic nie dadzą.
Dawno temu w miastach na Dzikim Zachodzie był tylko jeden sklep, w którym kupowało się wszystko.
Mhm.
Mamciu, no to muszą tam wszystko mieć.
<laughs> No dobrze. Zębów tu nie znajdziemy. Jak mam być szczery, nie pamiętam. Nie mam pojęcia, gdzie te zęby szukać. No nie wiem, wejdźmy tu. No tu coś przegapiłem. Ale raczej chyba nie.
Zepsute.
Racja, Scooby. Nie działa.
No nie. Dobra, wyjdźmy stąd całkiem i idźmy jeszcze w tą stronę. Może tu się coś znajdzie. O! Mamy z kimś do pogadania.
Dzień dobry, moi mili. Co was sprowadza do Los Burritos?
Pochwalony.
Wpadliśmy tu tylko przejazdem, panie szeryfie. Jest pan lokalnym stróżem prawa?
Jestem John Osik, szeryf El Seco.
O, idzie moje Scooby Doo.
To stolica hrabstwa, kawałek drogi stąd.
Pewnie poluje pan na jeźdźca bez twarzy.
Zostawmy to zawodowcom. To moja zasada.
My też rozwiązujemy zagadki. Nazywamy się Tajemnica Spółka ZOO.
Cóż, jeśli zajmujecie się rozwiązywaniem zagadek, musicie być raczej spostrzegawczy.
Tajemnica spółka.
O kurcze, nie widać ani jednego stoiska z hot dogami.
Na pewno nie umknęły waszej uwadze pewne szczegóły. Zadam wam kilka pytań na temat miasta. Odpowiedzcie na nie, a powiem wszystko, co wiem. Jakiego koloru są zasłony w salonie?
Okej.
Czerwone, białe, niebieskie, żółto-zielone.
Jak się nie mylę, to czerwona.
Znasz się na rzeczy. Jaki budynek znajduje się obok sklepu?
Stacja kolejowa, bo byliśmy tam dopiero.
Salon, stacja kolejowa, pizzeria, bank.
O, pizzeria. Pizzeria by się przydała.
Stacja kolejowa, tak, w rzeczy samej. Jaki kształt ma przyrząd na grzbiecie oślicy mierniczego? Romb, sześcian, stożek, trójkąt. Romb,
Nie mam pojęcia.
stożek, stożek. Spróbuj jeszcze raz. Uda ci się.
Ech, zaschła na wiór.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Musimy spróbować ją naprawić.
A czy tym się da?
Skoro mamy już dźwignię, może uda się uruchomić pompę.
Aha.
Spróbujmy.
Czuję, że stąd wypadną te zęby.
Pompujcie dalej.
Dlaczego?
Zdaje się, że coś tu utknęło.
No bo utknęło.
Dobra!
Pompujcie dalej.
Coś wypadło.
To klucz!
Klucz.
Klucz?
Mały, taki jak do kłódki albo do kasy pancernej.
Daj to. Dobra, musimy teraz wrócić do tego. Tu. Przyrząd.
Ogłuchliście? Macie moje zęby? Potrzebuję ich.
No, nic nie rozumiem.
Znajdźcie je.
To jest to? Dobra, wiecie co? My spróbujemy jeszcze raz, może nam się nie wylosuje to pytanie, bo...
Jaki kształt ma przyrząd na grzbiecie oślicy mierniczego?
Aha, muszę.
Romb, sześcian, stożek, trójkąt. Masz rację.
Trójkąt. A.
Dumą miasta jest stacja kablowa, królewska, kolejowa, komórkowa.
Królewska. Komórkowa? Kolejowa.
Masz rację. Przynieście mi coś, co zawiera informacje o liczbie mieszkańców miasteczka.
Mam. Takie coś.
Tak jest.
Tak, w rzeczy samej. Na to czekałem. Ej, moi mili, a co sądzicie o tym? Znalazłem to na wzgórzu skarbów.
Dzięki, może się przydać.
Podejrzani i wskazówki. To miotełka archeologa, a na niej inicjały AK.
Andy Kopaliński?
Kiedy skończysz sprawdzanie podejrzanych i wskazówek, kliknij przycisk powrotu i już nas tu nie ma.
Ciekawe. Ciekawe, ciekawe.
Do roboty. Trzeba rozwiązać tę sprawę.
Możemy coś jeszcze z tobą pogadać? Nie.
Rozdzielmy się.
Dobrze, Kudłaty, Scooby i ja sprawdzimy w biurze szeryfa. Zaraz wrócimy.
Dzień dobry. O, kanapka! <laughs> Kurwa, ty Sara chyba trochę za chudy jesteś, żeby...
Drzwi do celi zacięły się. To przez tę rdzę.
No tak, <laughs> chyba nie wejdziemy.
No nie, przecież na pewno znajdziemy jakiś olej.
Jestem głodny.
Jedzonko!
Mniam.
Nie zjesz. No nie mamy nic tutaj. No nie. No nie, no może jeszcze raz, ale to nic nie da. No.
Ale to zardzewiałe.
Niech sobie będzie zardzewiałe. Przede wszystkim coś zjedzmy.
To list gończy za jeźdźcem bez twarzy.
Mhm.
Zdaje się, że ten jeździec bez twarzy grasuje tu od dłuższego czasu.
Z tego wynika, że jeździec bez twarzy był podejrzewany o wiele napadów.
No dobrze, wyjdźmy stąd. Nie za bardzo wiem, co robić. To trzeba otworzyć. No ale ten klucz coś pomoże?
Nic z tego.
Nie.
Spróbujmy jeszcze raz.
Dobra, wyjdźmy stąd. Chodźmy tu. Tu? Nie. Już szukam jakiegoś właśnie takiego sejfu, coś co Velma nam mówiła. No ale ja tu nic takiego nie widzę.
O mamciu, co to było? To jeździec bez twarzy. Coś tam wykopuje.
<laughs> Dalej on tam kopie.
Musimy się dostać na cmentarz.
Ten grób może kryć istotną wskazówkę.
Jasny gwint. Niczego nie mamy.
Uwaga!
Tam się dostać nie idzie.
Ojej, mam dreszcze.
No już nie wiem, co robić. Kręcę się w kółko i... Kurczę.
Ja z nami pogadać nie chcę, bo chcę zębów. Zębów znaleźć nie mogę.
To sklep.
Coś tu jeszcze trzeba zrobić.
Zegar mechaniczny. Ciekawe.
Jeśli uda nam się go oderwać, może się przydać.
Dobra, przyjaciele, oderwijmy zegar i weźmy go ze sobą.
Ciekawe, do czego nam to.
No, zdaje się, że są zamknięte.
Wszystko pozamykane. To miasto duchów.
Musisz to ciągle powtarzać.
<laughs>
Dawno temu w miastach na Dzikim Zachodzie był tylko jeden sklep, w którym kupowało się wszystko.
Mamciu, no to muszą tam wszystko mieć.
Na co nam ten zegar? To jestem ciekawy. Tu coś nie.
Włóż zegar i ustaw go na 11:57.
Skarbiec z zamkiem zegarowym. Otwierają tylko godzinie. A! Jak to mam zrobić? A, to się tak obraca. Dobra, 11.
Udało się, skarbiec się otwiera.
Wejdźmy do środka.
No, coś już mamy.
To sejf.
Safe. A my mamy klucz.
Zamknięty.
No już, przyjaciele, musimy rozpracować szyfr.
Czy coś jeszcze tutaj ciekawe znajdziemy?
Staroświeckie kasy pancerne, wszystkie pozamykane na klucz.
Poszukajmy klucza. Czuję, że przyda nam się zawartość tych kas.
Do tej nie pasuje. Spróbujmy z inną.
Klucz musi pasować do którejś z kas. Klucz musi pasować do którejś z kas.
To sztuczna szczęka.
No.
Fuj!
Znajdziemy jej lepsze miejsce.
Okej.
To sejf!
Czyli jak to mamy otworzyć?
Zamknięty.
No już, przyjaciele, musimy rozpracować szyfr.
No dobrze. To nic, damy mu te zęby. Zobaczymy, co nam powie, co nam da.
Na pewno.
A, <laughs> najpierw musimy do niego podejść, no tak.
Cześć, dzieciaki. Macie moje zęby?
Coś tam mamy.
Że jak?
Moje zęby! Moje zęby! Macie moje zęby?
Gęby? Dęby? O co mu chodzi?
Na ten tramwaj, co nie chodzi. Kurwa, ty tu.
Proszę bardzo.
Masz. Reszta, panie.
Dzięki za zęby. Schowałem je, żeby bandyci nie odebrali mi złota. No i mam coś dla was, dzieciaki.
Dzięki, może się przydać.
Podejrzani i wskazówki.
Co to jest?
To ostroga.
Ostroga.
Ktoś nosi teraz tylko jedną.
Kiedy skończysz sprawdzanie podejrzanych i wskazówek, kliknij przycisk powrotu.
Dlaczego oni nic ze mną nie rozmawiają? Mnie to się nie podoba. O! To jakaś akcjon się zaczęła. O rany! Bo my jakąś przejażdżkę mamy.
A teraz którędy, Scooby?
Chyba tędy jak wykopaliska są. O, kogoś my tam mamy.
A, musimy się zdecydować, Scooby.
Którędy?
Dobra, na razie pojedźmy może tędy. Bo jestem ciekawy, co tu będzie. Jeśli w ogóle coś będzie. Się może równie dobrze okazać, że <laughs> rancho.
A, musimy się zdecydować, Scooby.
Którędy?
To jedźmy na razie na rancho.
No, całkiem nieźle. Dobra.
O, kolejna gra na Scooby Chrupki. <laughs> Fajne. I co? I teraz rozumiem tylko to będzie ta gra. Nie poszło. <clears throat> No.
<laughs> Ciekawe, czy długo tak mamy grać. Przepraszam was. <laughs> Mam nadzieję, że nikt nie oberwał podkową. A chyba nie potrafili. No, to nikt nie poleci. Podejrzewam to tak jak z tymi rycerzami w strachach na lachach, czyli będziemy tak długo się tym bawić, aż nam się nie znudzi. Znaczy to nie mamy żadnych żyć, więc... O. O, gra się skończyła. Dobra, myślałem, że... Dobra, fajnie. Przynajmniej mamy parę Scooby chrupek, nie zaszkodzi. Jasny gwint, co tu się dzieje. Ale podoba mi się, naprawdę. <laughs> Cała lokomotywa się obróciła. Au. I co? Aha. <laughs> Dobrze, moi drodzy, my tam mamy jeszcze jednego tutaj jegomościa, agenta, ale myślę, że my sobie tego kogoś zostawimy już sobie na kolejny odcineczek. Tutaj nam troszeczkę ewidentnie zeszło. No. Tego ostatniego kogoś sobie ogarniemy, zobaczymy, co nam powie. I pewnie niedługo będziemy się zbierali do finału rozwiązania.
Podejrzani i wskazówki.
Więc jak dobrze pójdzie, to przyszły odcinek być może będzie ostatnim. No dobra, moi drodzy, no to co, na ten moment dziękuję bardzo serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Trzymajcie się cieplutko, do zobaczenia niebawem w kolejnym i na razie, pa pa.